Siema widzowie, z tej strony PiroKumple. Dziś otworzymy sobie Mystery Boxa za kwotę 250 zł ze sklepu Pirohit. Także bez zbędnego przedłużania zaczynamy otwierać. Oczywiście jesteśmy na łonie natury. Przestało padać przed chwilą. O, no to pierwsza rzecz, jaka nam się rzuca w oczy, to są petardki Banger. 30 sztuk. Petardy błyskowe od Jorge. Tak oto się prezentują, takie mini petardki. Będę odkładał na bok. Kolejna rzecz to jest single shot Pirohita, odpalaj nie dygaj, Machony Team od Gao. Jest chyba 50 mm, tak mi się wydaje. Neck 40 gramów. Fajny, fajny single shotik. Kolejne są motylki Firefly od Pyromaxa. Magiczne kulki od Hestii. Tutaj mamy wyrzutnię Alibaba od Jorge JF08, 8 strzałów. Taka z podstaweczką, fajna. Tutaj mamy Meteoriten od Funke. Takie trzaskające kuleczki mi się wydaje.
Ruskie cukierasy.
Ruskie cukierasy. Stroboskopik od Triplexa, 60 sekund. Czerwony. Tutaj mamy kolejną wyrzutnię Aidos od czego ona jest? Aidos, ale nie jest chyba napisane. Taka fajna wyrzutnia, ładnie się prezentuje. Ile ma strzałów? 7 strzałów. Kategoria F2. Kolejna wyrzutenka to jest Optic od Pyromaxa PXB 218 2018, przepraszam, 9 strzałów. Tutaj mamy Explosive 3 petardki, jedną paczuszkę. Scream Boomy, czyli mini cyrkoblice. Takie coś jak laserboly chyba, laser balls były kiedyś. Tutaj mamy dwie paczuszki Krakatum oraz Wcelicki, jakieś motylki, pszczółki, coś takiego.
Czeskie.
Kolejne to są petardki F2 Zoom Boom ZB03 03 10 3, przepraszam, ZB103 PXP 210, 12 sztuk.
Teraz mamy wyrzutnię Crasha od Piromaxa. 36 strzałów, no ładnie nawet. PXB 200 21 20. Strasznie się trzęsę, bo jest zimno. O. I kolejna wyrzutnia, chyba ostatnia. Retorno. Kaliber 20 mm, ZB 142. 30 strzałów od Zumbuma. Tak się prezentuje. I autograf Machonego. Ej, bardzo fajnie, dziękujemy Machony. Ale chyba nie ma wyrzutni. A czekajcie, jeszcze jest Smoke od srpyro. Smoke 90 do zdjęć. Przyda się. Czekaj, sprawdzę, czy wszystko jest. Tak, to wszystko. Także zamawiałem tego Mystery Boxa. Pokaż tutaj, jak to się prezentuje. Zamawiałem tego Mystery Boxa na urodziny Pirohita i miałem dostać jeszcze gratis. Nie ma gratisa. Szkoda, szkoda. Wyrzutnie Mad Twister miałem dostać spod stoliczka. Ale dobra, to jakoś napiszę do nich, do Pirohita. Dostaliśmy oczywiście jeszcze, ale tego nie pokażę, kod rabatowy. Ważny przez 14 dni. Dobra, bo jeden już nam znikł. Czyli mamy 14 dni. No teraz troszkę mniej. I tu mamy nazwy towarów. Jeszcze wlepki powinny być. Są wlepki? Weź zobacz, czy są wlepki w kartonie. Chyba nie dostaliśmy ani wlepek, ani wyrzutni Mad Twister. No, nie dostaliśmy tego. Dobra, to będę pisał do nich. Także mam nadzieję, że się taki króciutki, no króciutki, 5-minutowy unboxing paczki spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.